No witam, to ja Hubert. Chcę opowiedzieć dalsze losy mojej przygody z wioślarstwem i nie będę mówił na razie o Łomżyńskim Towarzystwie Wioślarskim, bo w dalszym ciągu to była tylko sekcja wioślarska przy klubie wodnym Ligi Obrony Kraju. A Łomżyńskie Towarzystwo Wioślarskie zostało powołane w późniejszym terminie. Treningi odbywały się 3 razy w tygodniu na wodzie i raz lub 2 razy w tygodniu w terenie. Wtedy biegliśmy przez łąki do Lasu Jednaczewskiego i tam zostawialiśmy swoje kilometry. Wracaliśmy tą samą drogą do klubu, a że nie mieliśmy odpowiednich warunków, żeby się po treningu wykąpać, to pozostawało nam tylko kąpanie w Narwi. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że w okresie jesienno-zimowym treningi odbywały się w szkole, w sali szkoły podstawowej w Piątnicy 2 razy w tygodniu, gdzie dojeżdżaliśmy komunikacją miejską albo po prostu dobiegaliśmy truchtem. W międzyczasie wyjeżdżaliśmy na regaty do Ełku, Olecka lub Gołdapi. I tak stawaliśmy się coraz starsi, mądrzejsi i coraz więcej od nas wymagano. Ja na przykład na stałe zadomowiłem się w reprezentacji województwa białostockiego. Zresztą nie tylko ja do niej byłem powoływany, a także mój partner z debla Bogdan Kozłowski, Anatol Kwiatkowski, ksywka Tojo i jeszcze paru innych chłopaków. Mówię ciągle o nas młodych, a byli też w klubie inni, starsi zawodnicy, jak Zbyszek Dardziński, Czesław Kozłowski, Ireneusz Wasilewski, któremu zawsze podczas biegu regatowego puchły ręce i po prostu stawał w połowie dystansu i musiał chwilę przeczekać, aż mu trochę ręce odpoczną, a w taki sposób tracił szansę na zajęcie dobrej lokaty. Były też w klubie dziewczęta, jak Teresa Kozłowska, Zenka Szyc, Solińska Teresa, która była sterniczką. Chciałbym zaznaczyć, że z tych znajomości w klubie zdarzały się i związki małżeńskie, takie jak na przykład Teresa Kozłowska wyszła za mąż za Zbyszka Dardzińskiego. Dostawaliśmy coraz więcej sprzętu, ale jak już wcześniej wspominałem, nie były to łodzie nowe, tylko już eksploatowane w innych sekcjach. Był też bardzo fajny czas i super atmosfera, a to przede wszystkim dzięki starszym zawodnikom, jak Leszek Kołodziejski i innym. Duży udział w tym miał pan kierownik Dominik Andrychowski, który był naprawdę super wychowawcą naszym. Traktowaliśmy po prostu go jak ojca.
Taka sielanka trwała aż do pewnego tragicznego wydarzenia, jakim był pożar naszej przystani. A że był to budynek w całości drewniany, tak że spłonęło wszystko. Tylko trochę sprzętu udało się nam uratować. Udało się to tylko dlatego, że duża jego część była składowana na zewnątrz. Właśnie od tego momentu zaczęła się nasza tułaczka, bo na odbudowę nie było widoków. Zostaliśmy bez dachu nad głową. Po drugiej stronie ulicy były opuszczone baraki po spółdzielni Miś, gdzie złożyliśmy sprzęt i zaadoptowaliśmy 4 pomieszczenia na magazynek. Trzymaliśmy tam sprzęt taki jak dresy, piłki oraz na szatnię dla zawodników i większe pomieszczenie na świetlicę. Jedno z pomieszczeń było przeznaczone oczywiście na biuro kierownika. Po tym wydarzeniu z klubu odszedł pan kierownik Andrychowski, a na jego miejsce przyszedł Marian Wróblewski. Dziękuję za dzisiaj i zapraszam na moje wspomnienia i dalsze historie o LTW.